Dawno temu za siedmioma górami żył sobie sympatyczny ogr. Pewnego dnia spotkał piękną królewnę i zakochali się.
Ej, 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 moment, kolego.
Karol!
Karol, ale głupie imię. Jak nic w szkole zbierałeś bęcki.
Mógłbyś mi nie przerywać?
Wszystko nie tak. Fakty są takie. Dawno, dawno i tak dalej żyli sobie ogr, królewna i szlachetny, rączy osioł.
No, strasznie przepraszam, zapomniałem o ośle, ale wpadka. <clears throat> No więc ogr spotkał królewnę i zakochali się.
W tym ośle.
Los ciskał im pod nogi kłody, ale przynajmniej tak to jest napisane. Miłość zawsze zwycięża.
No tak, tak, a potem było wesele. Catering pierwsza klasa.
<clears throat> A gdy miesiąc miodowy dobiegł końca, wrócili do domu. Tam zaś czekał już ich wierny, żeby nie powiedzieć irytująco wierny przyjaciel, osioł.
Karol. <laughs>
Ośle! To my!
Co już?
Możesz mi powiedzieć, co tu się właściwie stało?
Co się stało? On mnie pyta, co się stało. Zaraz ci powiem, co się stało. Tylko skup się. Wojsko znowu poluje na przeciętnych inaczej. Uwierzyłbyś? Weź lepiej zerwij ten list gończy. Stary, trzeba ratować przyjaciół. I wiesz co? Te listy to jeszcze nie wszystko. Ty widziałeś to? Monety latają sobie skubane. Musisz je wszystkie zebrać, stary. Przydadzą nam się. Oj, przydadzą. Normalnie wszędzie są, wszędzie. Tu są, tam są też, a część to się pochowała w tych skrzyniach. A to widziałeś? Jak wskoczysz na TT, to cię ten wybija. Jeszcze jest, no, krzepa w kostkach. Po co, po co pytasz? No bo wiesz, smakuje to wątpliwie, chociaż daje niezłego kopa, ale w sumie to, no wiesz. Tak jest. Krzepa krzepi. To krzepiąca świadomość. Jesteśmy na rynku od ponad, no, co najmniej rok. Wiszą tak w tym powietrzu, aż dziwnie się robi. <laughs> Normalnie ciarki grzbiet marszczą. No a tak w ogóle to jedziemy do Zasiedmiogórogrodu na potańcówkę.
Na co?
No z okazji, żeście się hajtnęli, przysłali zaproszenia, nie mówiłem wam? Nie szkodzi. Ale zanim wyjedziemy, musisz tu zaprowadzić porządek. Także wiesz, nie naciskam, ale jazda, jazda, ruszamy się. Bal nie zając, ale uciec może. Do roboty.
Aha, no dobrze, no to chyba się spakuję.
A, i jeszcze jedno.
Ośle!
Nie zdążyłem posprzątać, ciągle mnie coś rozpraszało. Co się dzieje?
Ośle!
Nie no, Shrek, nie rozpraszaj się. Zrób coś z tym plakatem, a przy okazji nazbieraj trochę monet. W Zasiedmiogórogrodzie przyda nam się zaplecze finansowe, więc zbieraj ile możesz.